Welcome to Schindhelm 365. Insights, outlooks, current perspectives from the world of business law.
W dobie obecnego kryzysu gospodarczego wobec wielu przedsiębiorców ogłoszono upadłość. Do września tego roku ogłoszono upadłość wobec blisko 271 przedsiębiorców. Przedsiębiorcy tacy mogą i często bywają pracodawcami. W obliczu takiej sytuacji z pewnością wiele osób zastanawia się, co się dzieje z ich umowami o pracę, jak również ich wynagrodzeniami. Nazywam się Paweł Szalewicz, jestem radcą prawnym i doradcą restrukturyzacyjnym w kancelarii SDZLEGAL Schindhelm. Wyjaśnię te wszystkie zagadnienia w dalszej części. Ogłoszenie upadłości danego podmiotu następuje z chwilą wydania postanowienia o ogłoszeniu upadłości. Postanowienie takie jest skuteczne i wykonalne z chwilą jego wydania. Wówczas do wszelkich stosunków prawnych upadłego będzie miał już zastosowanie reżim prawa upadłościowego. W wyniku ogłoszenia upadłości nie dochodzi do automatycznego rozwiązania umów o pracę. Dane przedsiębiorstwo upadłego może funkcjonować nadal, jednakże jego prowadzenie będzie należało do kompetencji syndyka masy upadłości. Zgodnie z kodeksem pracy w wyniku ogłoszenia upadłości pracodawca może wypowiedzieć umowę o pracę zawarte na czas nieokreślony lub określony. Przepis w tym zakresie jest nieprecyzyjny, bowiem z chwilą ogłoszenia upadłości upadły traci zarząd nad swoim majątkiem, zaś w większości umów, których był on stroną, kompetencje przejmuje syndyk masy upadłości. A więc to syndyk może złożyć oświadczenie o wypowiedzeniu danej umowy o pracę. Kolejno istnieje możliwość skrócenia ustawowego okresu wypowiedzenia umowy o pracę z 3 miesięcy do 1 miesiąca, co jest podyktowane faktem ogłoszenia upadłości, jak również potrzebą wcześniejszego rozwiązania umowy o pracę. Jednakże w takim przypadku wypowiedzenie umowy o pracę pracownikowi przysługuje roszczenie odszkodowawcze w wysokości wynagrodzenia za pozostałą część okresu wypowiedzenia. W przypadku skorzystania przez syndyka z możliwości wypowiedzenia umowy o pracę ze skróconym okresem wypowiedzenia nie stosuje się przepisów o szczególnej ochronie pracowników przed wypowiedzeniem. Oznacza to, iż syndyk może wypowiedzieć umowę pracownikowi, któremu brakuje nie więcej niż 4 lata do osiągnięcia wieku emerytalnego, jak również pracownikowi przebywającemu na urlopie.
Nieco inna sytuacja wygląda w przypadku pracownicy w ciąży. Syndyk może rozwiązać umowę z pracownicą będącą w ciąży lub przebywającą na urlopie macierzyńskim jedynie za wypowiedzeniem. Nadto syndyk realizujący obowiązki pracodawcy jest obowiązany w takim przypadku uzgodnić z reprezentującą pracownicę zakładową organizacją związkową termin rozwiązania takiej umowy. Istnieje również możliwość dokonania sprzedaży przez syndyka przedsiębiorstwa upadłego w całości lub w części. Na przedsiębiorstwo takie składają się również pracownicy. W wyniku sprzedaży przedsiębiorstwa jego nabywca na zasadzie tzw. sukcesji generalnej wchodzi w prawa i obowiązki dotychczasowego pracodawcy. Umowy o pracę wówczas nie wygasają, ale są kontynuowane w tym samym zakładzie pracy, a ochrona pracowników trwa nadal. Co z kolei dzieje się z wynagrodzeniami pracowników sprzed momentu ogłoszenia upadłości? Pracownicy są wierzycielami uprzywilejowanymi, w tym sensie, iż ich roszczenia są zaspokajane w pierwszej kolejności przed innymi wierzycielami. Z kolei podział funduszów masy upadłości następuje na zakończenie postępowania upadłościowego. Jednakże, jeżeli dany upadły utworzył fundusz świadczeń socjalnych, to jest, które stanowią środki pieniężne zgromadzone na odrębnym rachunku bankowym, a które są przeznaczone na pomoc dla pracowników, to wówczas środki takie nie wchodzą w skład masy upadłości. Są jednakże zarządzane przez syndyka na potrzeby, dla którego fundusz taki powstał, to jest między innymi dla wypłaty wynagrodzeń. W przypadku, gdy funduszu takiego nie utworzono, w celu uniknięcia konieczności takich pracowników oczekiwania na zakończenie postępowania upadłościowego i na podział funduszów masy upadłości, syndyk wykonuje obowiązki przewidziane przepisami o ochronie roszczeń pracowniczych w razie niewypłacalności pracodawcy. To jest, syndyk jest zobowiązany w terminie jednego miesiąca od momentu ogłoszenia upadłości sporządzić i złożyć marszałkowi województwa zbiorczy wykaz niezaspokojonych roszczeń pracowniczych. Środki na zaspokojenie roszczeń pracowników są wówczas zaspokajane z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych, zaś fundusz ten wstępuje w prawa i obowiązki, w prawa takich pracowników o zwrot wypłaconych środków z masy upadłości. To wszystko na dziś. Zapraszam na kolejny odcinek.
Thank you for your attention. Should you have any further questions on today's topic, our experts will be happy to provide you with further information. You can find our contact details on our website schindhelm.com.